No i też liczyłem w kolejnym podwórkowym vlogu. <clears throat> Miałem wcześniej zacząć, ale już zrobiłem osiem hektarów. E, szyby wyglądają dosyć nieciekawie, bo się kurzyło i padało. Kurde, nie będę nic za dużo widział w lusterkach. Będę musiał najwyżej tą wodę, co mam trochę, polać sobie po tym, po szybach, żeby kurde chociaż wyciera, ten, widzieć cokolwiek w lusterkach. No i co? I się zbieram na kolejne pole i tam już coś nagram takiego konkretniejszego, dłuższego i co? Widzimy się za chwilę. No i dobra, jesteśmy na ostatnim już polu. Eee, uprawiamy dalej pod kukurydzę. O, żebym do rowu się nie wpakował. Eee, ostatnie pole, które ja tutaj uprawiam, tu nie będzie po całości kukurydzy, bo tutaj jest zostawiony pas piętnaście metrów, gdzie będzie zasiany jęczmień. Eee, więc co, jak jęczmień tu zasiejemy, to... Bo musi być jęczmień, żeby był dojazd do pola tam z tyłu, do pszenicy, do żniw. Eee, no i co, tata tutaj już zrobił e, uprawówką od e, zestawu uprawowo-siewnego, samą uprawówką. Także tata zrobił to, plus jeszcze cztery hektary mi odeszły, że ja nie muszę jechać tym, tylko tata zrobił już tamtym agregatem pod buraki. No i co, i został mi tutaj kawałek. John Deere jest, ta szyba jest czysta w miarę, ta jest upierdzielona, tu jest taki pas czystego, bo e, co skończyłem nagrywać ten początek, to e, wysiadłem z ciągnika, tu mam wodę, polałem wodą tutaj szybę, lusterka obydwa i tamtą szybę też, tylko że akurat jak jechałem do domu, to deszcz zacinał od lewej strony i tą szybę mi trochę opłukał, on to jest upieprzona jak była. Więc to tak wygląda, e, że no co, no, no spadało, ale na tyle dużo deszczu spadło, że minęła może godzinka, może półtorej, bo poszedłem sobie na obiad jeszcze, a jak widzicie agregat upieprzony, no ale już się kurzy, w tą stronę tak nie widać, bo akurat z ciągnikiem idzie wszystko, także tego tak za bardzo nie widać, ale no na tyle mało deszczu spadło, że się kurzy i tak, i tak. Tu po orce i włókowanym trzeba to zrobić, żeby to też wymieszać. Także tu jest trochę twardziej, ale no za mocno kierownicę opuściłem. Troszkę twardziej. No prędkość dwanaście kilometrów na godzinę, bieg C cztery, zablokowany silnik na tysiąc dziewięćset obrotów, także mega wygodnie się jeździ, jak zablokujemy na pełny gaz sobie można ustawić i spokojnie sobie teraz jechać. O, dobra, zgaraliśmy pecynki, jakieś tam grupki e, błota, co mi po drodze nachlapało i, i co, i uprawiamy dalej.
Vlog przesunął się. Akurat jak to oglądacie, to jest niedziela dwudziesty dziewiąty, więc to jest akurat wtedy, co vlog jest niewydany jeszcze, bo jeszcze go nie poskładałem. I, i, i po prostu go skończę tutaj to. Tu zostały gdzieś około trzech hektarów, więc liczę tak jakieś czterdzieści pięć minutek i skończę, więc o jakiejś piętnastej, czternasta trzydzieści gdzieś w domu będę, także no. A nie, sorry, jest czternasta czterdzieści, bo zegarek nie jest przestawiony, no to piętnasta trzydzieści gdzieś będę. Akurat półtorej godzinki i myślę, że ogarnę vloga, żeby to wyglądało. Tutaj przede mną jest taki pas ciemniejszego, tu kwadrat orałem, nie wiem, jakoś teraz też na dniach. Wczoraj? Albo przedwczoraj, ale chyba, chyba przedwczoraj, no przedwczoraj to zaorałem, bo tu była pryzma kukurydzy, więc no to to jest zrobione teraz. Też tu przeciągnę i kukurydza będzie dosiana tu do samego budynku. A już poprzecza tu nie będę. A nie, jeden poprzecz tu przejechać będę musiał. Jakoś muszę się odwrócić. A kukurydzy tu poprzeczniaków nie będzie siane. Nie chciałem za daleko cofać, więc na kilka razy się obrócimy. O. Ogólnie podczas roboty jak mi się nudzi, to sobie potrafię wejść na Omegle. Więc dzisiaj trochę tam posiedziałem. Z pół godziny. Jeden chłop się trafił taki spoko i pogadaliśmy. Bongo ogólnie walił. Jak ktoś wie, co to jest, no to to większość powinna wiedzieć. Także normalnie siedział i bongo walił. Także mega konkretny chłop. Powiem wam, że cztery i pół metra agregat to już jest w zupełności. Już tak pięknie ubywa, że naprawdę na tych naszych kawałkach, co mamy, to mega, mega, mega idzie. Oh. Miałem w tym momencie, jak jest marzec, już, już mieć tutaj pierdołę, ale przez koronawirusa się odciągło wszystko. Zresztą zobaczycie, co będzie, jaki motyw za jakiś tam czas. Eee, i, I coś jeszcze miałem myśl powiedzieć. Hem, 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 hem. Nie za bardzo. Kurde, później mi się skojarzy, bo miałem akurat dwie myśli, o tym i o czymś jeszcze. A, już wiem o czym. E, ogólnie wyciągłem papiery, dwójka widzów mnie tam spotkała akurat w starostwie we Włocławku.
Jak byłem robić kwity. No i wyciągłem już wszystkie kwity na kategorię A. Bo jak ktoś nie wie, to na C zrobiłem. Na, na, w lutym jakoś skończyłem C, pozdawałem. I teraz chciałem iść na A, no ale przez tą sytuację, jaka się dzieje na, w Polsce i na świecie, no wszystko jest pozamykane, więc na razie wstrzymane i myślę, że w tym roku mimo wszystko dam radę to zrobić, ale na pewno nie dam rady już polatać. Także troch, troszkę mi się smucę. O, teraz widać, jak to się kurzy z tyłu. To jest tragedia, dosłownie tragedia. Agregat myślałem, że tylko delikatnie wodą spłukę i będzie czyściutki. A tak go zapierdzieliłem przez ten deszcz, że po prostu no będzie mycia karcherem mega dużo. Teraz po tym go oczywiście nie będę mył, jak dzisiaj skończę, bo mamy tam końcówkę marca, to niecałe tam no te dwa trzy tygodnie i będzie się w kukurydzy. E, zobaczymy, czy będziemy sami siać, czy po prostu ktoś przyjedzie i nam zasieje. E, zobaczę, jak się z wszystkim dogadam, więc być może będzie nowy siewnik u nas e, do zielonego podpięty i będziemy siać trzydzieści hektarów. Fajnie by było, jakbym to do, dograł ten temat i byście zobaczyli, czym sieje, jak to wygląda, ale za dużo nie chcę zdradzać, no bo to po prostu e, póki co taka wstępna rozmowa wyszła, a zobaczymy, jak to ostatecznie wyjdzie. A tutaj te nawozy rozwalam troszkę dalej w poprzek i po, pszeni- po pszenicy widać, że końcówki fioletowe, no ale niestety, tak i u większości e, tak pszenice wyglądają. No nic na to nie poradzimy, sami wiecie, o co chodzi, bo no jest chłodno i blokuje dostęp niektórych e, składników, że tak powiem, pokarmowych i zboże po prostu nie może się rozwijać tak, by to miało już wyglądać. Ale zobaczymy. Na razie nie ma co gdybać, co z tym będzie, bo to jeszcze sporo czasu zostało. Ociepli się, pszeniczka ładnie bujnie siej i będzie trzeba wjeżdżać z tę jedynką, o której tam wam mówiłem. A jak ktoś nie, nie widział tego filmu, no to zapraszam, tam sobie obczajcie. Eee, ogólnie taka miniaturka z ten, trzy miniaturki tam są władowane, trzy zdjęcia w tą miniaturkę, więc jak ktoś wejdzie we wideo moje, to na pewno to znajdzie. Więc sobie tam wpadnijcie, ogarnijcie, o co to chodziło i o czym mówiłem na pszenicy. A póki co, no widzicie, jadę czwarty raz i już kawał pola ubyło i przyjemnie idzie. Także no cztery razy jadę, czwarty raz, no to jeszcze mi z pięć, z sześć razy zostanie. Tak gdzieś sześć, może osiem przejazdów.
Bo to akurat działka jest cztery hektary. Była kiedyś cztery hektary do samych ścian budynku. Także no, z każdym rokiem to, że tak powiem, pole ukracamy, zmniejszamy jego powierzchnię ze względu na to, że e, pryzmy są tu składowane z tej strony, z kiszonkami, z wysłodką, z kukurydzą. No i zobaczymy. Cały czas jestem zaparty, żeby budynek postawić, ale e, przy obecnej sytuacji strach, żeby w cokolwiek zainwestować, więc zobaczymy. Może na przyszły rok się okaże, bo na razie sami wiecie, że jest ciężko. Także no, tutaj by było z siedemnaście metrów wyciągnięty jeszcze ten budynek, co jest w tą stronę by było. Także dosyć sporo by było rozciągnięte. Możecie mi napisać, jak tam u was sytuacja wygląda, czy, czy czegoś się obawiacie, czy na razie wszystko jest ok. Jakie ceny mleka przede wszystkim macie, no jak to u was wygląda z tym, bo u nas nie, nie możemy narzekać, bo to wychodzi na dzień dzisiejszy złoty czterdzieści pięć brutto. Więc taka dosyć sympatyczna cena w porównaniu do tego, co było tu do lokalnej firmy z Włocławka, to żałujemy, że nie zrobiliśmy tego myku wcześniej, że nie przeszliśmy do innej mleczarni. No ale człowiek głupi i przywiązał się do jednej mleczarni i o. Także pamiętajcie, to są wasze pieniążki i nie ma miejsca na skrupuły. A jak ktoś by odstawiał tutaj do włocławskiej spółdzielni i chciałby się dowiedzieć, jak najlepiej, najszybciej stamtąd uciec, można napisać do mnie na Facebooku lub na Instagramie, który będzie tam nazwy podane w opisie. Ale najlepiej na Facebooku. To tam najszybciej udzielę informacji odnośnie tej mleczarni, jak to rozwiązać i jak to szybko odejść, także trochę kosztów tam się podnosi przy odchodzeniu, takim jak ja zrobiłem, no ale to wszystko jest do ogarnięcia. Pług jest wytarty, jak widzicie, bo no orałem tutaj kawałek, więc go muszę teraz e, ładnie wymyć na dniach i co? I czysty olej, pamiętajcie, czystym olejem, broń Boże, żeby to był jakiś przepalony ze skrzyni czy silnikowy, bo taki olej to się nie nadaje i jeszcze bardziej powoduje e, korozję elementów roboczych w pługu. Tu jest pierwszy rok to zastosowane i mega mi się podoba, bo naprawdę żadne wróble, ani wrony, ani nic z tego typu rzeczy nie poprzedzierało folii, bo w zeszłym roku miałem taki problem, że nie wiem, te czarne gawrony, czy wrony, czy nie wiem jak to się tam zwie dokładnie, nie interesują mnie za bardzo ptaki lotne, to po prostu ja pasłem od jednej strony kukurydzę, a od drugiego końca łajzy mi rozdzierały folię i pasły się one.
Także trochę narobiły nam strat w zeszłym roku, a w tym roku no te siatki wyszły mnie chyba dziewięćset złotych. To wyszło dwanaście metrów szeroka na piętnaście długa. To czterysta coś chyba złotych wychodziła jedna taka. czterysta pięćdziesiąt. To zapłacone było dziewięćset złotych i no nie starczyło na całą pryzmę, ale w tym roku myślę, że się dokupi jeszcze z cztery takie kawałki, to akurat na dwie pryzmy będzie, chyba że będą trzy pryzmy, no to jedna nie będzie przykryta po prostu, a e, będzie szybciej w pierwszej kolejności spasana, żeby żaden tam szkodnik się w to nie wdał. Ogólnie też zmieniliśmy firmę żywieniową. To teraz, jak jechaliśmy wcześniej na Liże, nie powiem, że źle, nie powiem, że dobrze, każdy ma tam jakieś swoje e, widzimisię. No mi nie do końca wszystko pasowało i przeszedłem teraz na e, Dehase'a. Wydajność poszła na sztuce około sześciu litrów na dzień dzisiejszy. E, będziemy jeszcze troszkę kombinować, żeby to zwiększyć. Ale to, to wszystko z czasem, nie od razu pobudowali wszystko, tak? Więc trzeba stopniowo, bo to są krowy genetycznie, jak to powiedzieli z federacji, u nas są bardzo dobre. Także to jest zasługa w dużym stopniu rodziców, że takie sztuki były, a nie inne. No i one pozwoliły po prostu na zwiększenie na sobie wydajności. Po prostu nie były wcześniej wykorzystane w stu procentach. Teraz jest jak najbardziej, tak powiedzmy, na osiemdziesiąt pięć procent są wykorzystane. No ale wiadomo, niech nie, nie ma co się rozpędzać od razu za wysoko z wydajnościami, bo to szybkie brakowanie stada będzie wtedy, ale to trzeba spokojnie dążyć do, do celu swojego ustalonego. Jeszcze wam tak powiem, że przy dwunastu na godzinę tysiąc dziewięćset obrotów, no to spalanie wychodzi tam dwadzieścia trzy litry na godzinę. Wydaje się mega dużo. Ktoś powie, że o Jezu, dwadzieścia trzy litry na godzinę palisz. Ale w godzinę zrobię ponad cztery hektarki na takim kawałku. No to średnia na hektar wychodzi mi trzy dziewięć do cztery i pół maksymalnie. Także no ubywa. Kurczę, dawno powiem wam, że pszenicy nie mieliśmy. To jest pierwszy rok od czterech, pięciu lat, jak pszenicy nie mieliśmy. Troszkę ziemi doszło, no to można było, że tak powiem, dosiać. Chociaż ja i tak jestem w dalszym ciągu y, zwolennikiem kiszonek, czyli tam lucerna, kukurydza.
No ale tata cały czas zboża, no to w sumie tam nie ma co się kłócić, że o Jezu, bo zboża. Jak nadmiar zbóż zawsze można sprzedać, w to miejsce można kupić śruta rzepakowa, sojowa, czy nawet do, gotową paszę, tak jak my w tym momencie bierzemy. Plus nie tylko jest gotowa pasza, bo paszę dajemy trzydziestkę szóstkę i dodatkowo te, które więcej tam dają, to są premiowane typowo taką śruta z dodatkami, o. Także to już jest w własnym zakresie robione, no i opłaca się, opłaca się na pewno. Trochę więcej pracy jest przy tym, ale opłaca się. Także no. Widzicie, chwila, moment, pach, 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 ogarnięte. Jeszcze teraz vloga będę nagrywał jakoś na dniach z wywozu obornika. Wezmę drugą przyczepę tam od Matiego. Zepnę je do kupy i będziemy wozić na pole, na które tam jest zaorane. Tam jest raptem dwadzieścia chyba pięć arów tego. Eee, wykipujemy w takim miejscu, żeby to tam nie przeszkadzało i trochę tam zielonki się obsieje, bo tam jest cztery hektary lucerni i zaraz przy tym jest dwadzieścia arów chyba z groszem tam ornej. Mucha mnie lata. O! I nie lata już. Także no. Trzeba tam coś będzie pomyśleć, co zasiać. Pewnie tam kukurydza na przyszły rok pójdzie, a, a tu może lucernię zasiejemy na tej całości i się zobaczy. To to wszystko wyjdzie na wiosnę w zasadzie. Albo późną jesienią teraz co będzie gdzieś siane. Bo to trzeba na spokojnie wtedy usiąść i pomyśleć co, jak, gdzie. Tak, chcę dalej oglądać. Macie ogólnie jakąś firmę, która budowała u was w ostatnim czasie przykładowo garaż? Chodzi mi tutaj o dwuwarstwówkę. Cała konstrukcja metalowa plus dwuwarstwówka. I mniej więcej jakbyście mogli, jak ktoś takie coś stawiał, wymiary i cena całkowita postawienia tego. Nie mówię o wylewce betonu w środku, bo to będzie na pewno w inny sposób, nie będzie u nas równolane, tylko będą tam e, korytarzyki, więc chodzi mi o to, jak cenowo to wyszło i jakbyście tak mogli mi podesłać. Napisać co i jak waszym zdaniem to wyszło. Dobra. Dojeżdżamy do kukurydzy.
Nie mam tu nie rozdartej końcówki folii, co została nieprzykryta. Było sporo ziemi, a... Nie, moment, wykręcę się inaczej, nie będę cofał. Mogłem skręcić kołami wcześniej na maksa. Ale nie chcę zahaczyć o pryzmę, bo dopiero sobie narobię problemów. Jakbym ruszył tu folię, to od razu z automatu mogę liczyć się z tym, że z tej strony będzie się już psuło. No i ze cztery i lecimy. No to widzicie, już ponad połowa zrobiona. Trzeba to zrobić dziś, ogarnąć vlogaska. Ale no. Najważniejsze tak, nic się nie popsuło. Tfu, tfu, tfu jeszcze. Eee, pole ubywa. Troszkę spać mi się chce, no bo wiadomo, godziny akurat przestawili, więc jestem całkowicie rozstrojony. No i co? Troszkę śladów zostało po włókowaniu i po tym, po nawozach takich. Ale to się zagarnęło ładnie. Nie, masakrycznie, jak patrzę na ten agregat, to tyle mycia będę miał, że to po prostu szok. Ale co? E, będzie taki chyba krótszy troszkę vlog. Wow! Ale się rozgadałem na dwadzieścia minut. To jednak nie jest krótszy, no ale dobra, mordeczki. Dzięki wam wielkie za oglądanko. Łapeczka w górę, mam nadzieję, że zostawiona. Oczywiście zapraszam na Instagramka, Facebooka. I co? I widzimy się już za tydzień o godzinie czternastej, tak jak zawsze. Jeszcze nie wiem w jakiej pracy, bo nie mam tego zaplanowanego, zaplanowanego, ale będzie prawdopodobnie obornik wywóz. Także co? Trzymajcie się i do następnego vloga o czternastej już za tydzień, w niedzielkę. Siemano!